Nic nie słychać. Chyba możemy już iść na górę.
Z ostatniego listu wynika, że mamy szukać tutaj.
Co?
No tak, nie pamiętacie? Jak to szło? Musisz szybko zejść pod ziemię. Jesteśmy w piwnicy. Kapujecie? To tu!
Genialnie! Dobra, ale od czego tu zacząć? To wielka, zagracona piwnica.
Patrzcie!
Nie rób tak, Scooby, to niebezpieczne! A niech cię, Scooby, co ty wyprawiasz? O! Hmm.
Jak pachnie! O rety, zobaczcie!
Co tam widzisz, wujku?
Jeszcze jeden brylant?
Coś lepszego!
O, jaka piękna szynka!
Tak, Scooby już ją próbuje. <laughs> Ja też umieram z głodu. Mm.
Co to?
O, następny list! Przeczytaj, kudłaty, co tam znów mamy?
A, o, działo!
A!
Uwaga, wszyscy na ziemię!
Bum! <laughs> Śmieszne, co? <laughs> Zabawny jestem, prawda? <laughs> Ale macie świetne miny! Hej, co tu się dzieje? Kto strzelał z działa? Nie wiemy, kto strzelał z działa, ale wiemy, kto za dużo miele językiem.
Tak!
Co ty wyprawiasz? Chory jesteś, czy co? Pokaż mi język. Eee. Do roboty! Bierzemy się za te duchy.
Ten Shiko chyba nie ma piątej klepki.
Zostawmy jego klepki. Lepiej sprawdźmy, jaka jest nasza następna wskazówka.
Co? A tak, słuchajcie. Gdy chcecie bez kłopotu dotrzeć do celu, drogę wam pokaże kamienny kapelusz.
Kamienny kapelusz! To śmieszne!
Tak, racja, Scooby, to naprawdę śmieszne. Do tego trzeba by mieć kamienną głowę. <laughs>
Czekajcie, już wiem, chodzi o nagrobek.
Nagrobek?
Nagrobek?
Tak, taki z cmentarza.
Cmentarza?
Cmentarza!
Tak, następny list ze wskazówką jest ukryty wśród cmentarnych nagrobków.
Cmentarz?
Za mną!
Cmentarz!
O nie! <laughs> Znowu się zaczyna! Chodźmy, Scooby! Scooby! Scooby-Doo! Gdzie jesteś?
Nie ma mnie tu, to szynka!
Szynka, tak? <laughs> I myślisz, że duch się na to nabierze? Chodźmy!